Mój kot śpi. Jest bardzo stary. Już ma ponad szesnaście lat. Jest ślepy. No już prawie nie widzi, bo na oczach taka plamy mu się zrobiły. Ale mam na niego sposób. Tak zastukałem, on się podniósł, drganie słyszy. Powoli się obróci i go wołam, ręką go macham, chodź tu. No, najpierw musi się podrapać. No, zobaczymy, czy posłucha mnie tą razem. Chodź tu, chodź. No, idzie. Biedny. Tak, mam sposób na niego, żeby do mnie przyszedł i się ze mną bawił. Okej. No, fajnie, kotku, fajnie. Grzeczny kotek. Chociaż nie słyszę, ale mówię do niego. O, przyjdzie się łazić teraz. O, i boksować mnie będzie.